Cześć i czołem, drodzy widzowie! Witam szanownych Państwa zebranych przed monitorami. Już jutro, a właściwie w momencie, kiedy ten film uda mi się dodać do internetu, to będzie to dziś, ma miejsce 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mimo różnych kontrowersji, a także, szczerze mówiąc, mojego własnego dość ambiwalentnego stosunku do tej postaci, mam do Jurka Owsiaka trochę sentymentu. Wszak robiliśmy kiedyś w tej samej branży, a nawet mieliśmy problemy z tymi samymi ludźmi.
Qum uada' anka الرقاد إنه الإسلام عاد.
Stwierdziłem, że zdecydowanie lepiej będzie, jeśli ten przedmiot wystawię na aukcję charytatywną. A mówimy o mundurze. Tym, od którego bluzę mam na sobie, a jest to mundur absolutnie wyjątkowy, bo wymyślony przeze mnie. Najpierw krótki rys historyczny, dlaczego? Przez wiele lat działałem w Związku Strzeleckim Strzelec Józefa Piłsudskiego, wcześniej także w innych tego typu organizacjach, ogólnie w Strzelcu. I gdzieś tak w 2015 roku, kiedy wprowadzono nowe przepisy dla organizacji proobronnych, to zrozumiałem, że noszenie mundurów kamuflażu wzór 9.3 jest pewnego rodzaju problemem. Po pierwsze, w świetle polskiego prawa przez te wiele lat, kiedy członkowie organizacji proobronnych nabywali polskie mundury wzór 2010, czyli obowiązujące w siłach zbrojnych, to siłą rzeczy gdzieś na którymś etapie to było nielegalne. Bo albo żołnierz dostawał mundurówkę i jeden komplet szedł od razu na OLX za 100-150 zł, albo można było na bazarze trafić handlarzy, którzy choć nie mieli koncesji i nie mieli prawa tego mieć, od ręki mogli sprzedać każdy rozmiar tego munduru kontraktowy za 100-150 zł, kiedy wojsko w różnym okresie płaciło między 500 a czasem nawet 700 zł za taki komplet, więc wiecie, gdzieś tu uciekają pieniądze, a to też są moje i wasze podatki. A po drugie, w 2015 wszelkiej maści organizacjom proobronnym, w tym Strzelcowi, kazano nosić takie wielgachne, szaro-białe naszywki z nazwą organizacji. My na nie mówiliśmy tablice rejestracyjne. Widać było, że MON-owi nie bardzo jest po drodze. Doszedłem do wniosku, że my więcej na tym tracimy niż zyskujemy. Że i tak musimy sami zapłacić za te mundury, sami musieliśmy zapłacić za te szpetne naszywki, które obrzydziły nam mundur, a jednocześnie MON tak naprawdę jak będzie chciał, to może pomoże, a jak nie, to w ogóle zakaże noszenia tych mundurów. Wtedy zacząłem kombinować z różnymi wzorami. Drugą bardzo ważną inspiracją oprócz tego problemu, o którym mówiłem, była dla mnie mapa. To rozpalało wyobraźnię bardzo wielu fanów militariów, ludzi zainteresowanych obronnością w Polsce i nie tylko. Niestety w tym momencie już mogę szczerze powiedzieć, szanse na to, że mapa kiedykolwiek zaistnieje w siłach zbrojnych RP, jest żadna.
Więc uznałem, kurde, ale żal by było, żeby sama koncepcja się zmarnowała. Od dechy do dechy przeczytałem pracę profesora Dojlitko. Ona wyjaśnia cały proces, w jaki narodziła się mapa. Oczywiście bez pewnych pikantnych technicznych szczegółów, ale daje wyobrażenie, dlaczego coś tak, a nie inaczej działa na ludzkie oko. Przeczytałem od dechy do dechy i zaczęliśmy robić prototypy. Powstały trzy różne. A, B i C. Na sobie mam wersję B. To jest jedyna, która jest w dwóch egzemplarzach, gdzie jeden, że tak powiem, się zresztkował, nie jest nikomu do niczego potrzebny, leży i się kurzy, więc najwyższa pora, żeby poszedł na akcję charytatywną i żeby komuś tym sposobem pomógł. To, co oferuję na aukcji, link do niej jest w opisie. To prototypowy mundur mojego pomysłu. W opisie aukcji macie wyjaśnione, gdzie uszyty, z czego uszyty, etc., jaka rozmiarówka. Wszystkie te dane są w opisie aukcji. Mundur drugiego wzoru, kamuflażu, który roboczo nazwałem Legun. Legun, gdyż w slangu, tak, w czasie I wojny światowej w międzywojniu mówiono na legionistów. Także uznałem, że jest to taka nazwa, która nie występuje obecnie w obiegu, a jednocześnie ma ona bardzo piękne powiązania i tradycje historyczne. A że Legiony Polskie ze Strzelca i innych tego typu organizacji się narodziły, no to myślałem, że Legun będzie najlepszą nazwą dla wzoru kamuflażowego dla ludzi, którzy robią to samo, co ich przodkowie ponad 100 lat temu. Mundur jest wystawiony na aukcji. Link jest w opisie. Oferuję mundur w rozmiarze takim jak na mnie, w prototypowym wzorze, zarówno krój, jak i kamuflaż są prototypowe. A ponadto, oczywiście, jak wygrasz aukcję i będziesz chciał, żebym go wysłał, to wyślę go pocztą. Ale nalegam, żeby osoba, która to kupi, a zakładam, że kupi to ktoś bardzo zainteresowany tematem, żeby przyjechał do mnie osobiście w odwiedziny, to z dziką rozkoszą przy kawie bądź herbacie opowiem o pewnych pikantnych szczegółach związanych z tworzeniem tego munduru oraz ogółem z pewnymi rzeczami związanymi z projektowaniem kamuflażu, których z różnych przyczyn nie mogę opowiedzieć na YouTubie. Także właściwie licytujecie nie tylko mundur, ale także spotkanie ze mną. Dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że ten podwójny wrzut na YouTube'a Was bardzo cieszy, a o tych mundurach jeszcze usłyszycie, ponieważ niedługo po wersji A, B i C będzie wersja finalna, wersja użytkowa, ostateczna i wtedy zrobię osobny materiał o tym, gdzie bardzo dokładnie Wam opowiem co, jak, gdzie, dlaczego. No i mam nadzieję, że jeszcze nie raz w Polsce różne takie moje wynalazki zobaczycie. Mówiłem Wam o PM-ie, to była jedna rzecz, teraz pokazuję następną rzecz, a to nie są wszystkie asy z rękawa. Dziękuję i żegnam się. Dobrej nocy. Cześć!